Cześć, Tu Stanisław. Dziś mam dla Was e, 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 cytat z dzisiejszej Ewangelii. Proście, a będzie wam dane. E, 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 I to jest do Pana: pukajcie, a będzie wam otworzone. E, I chodzi o tutaj, że, że, żeby prosić nieustannie i e, żeby po, po prostu e, no prosić i, i, i wierzyć prze, prze, przede wszystkim w to, że Pan Bóg może uczynić cud i no bo mo, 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 może, no nie ukrywajmy, może. Także tak. E, my, e, ja dzisiaj mia, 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 miałem e, trzy lekcje. E, teraz się wentyluję na balkonie. Także pozdrawiamy z pięknych okoliczności przyrody. Pójdziemy do kościoła na pewno. Miejmy na, taką nadzieję. E, i, i co? E, e, po, pozdrawiamy jeszcze z czwartku. Szybko tydzień mi, minął. E, I ży, życzymy miłego weekendu. Niech Pan będzie z wami. Pa.